Prowadzę studio detailingu w Lublinie przy ulicy Willowej trzydzieści sześć i. Zajmujemy się konserwacją oraz zabezpieczeniem auta wewnątrz i zewnątrz. Nie ma to znaczenia, czy to jest auto premium, klasyk, czy też auto wymarzone dla swojej żony, czy też dla siebie. Połączenie pracy z przyjemnością była dla mnie dużą korzyścią, bo robię to dla siebie i jak już ja jestem zadowolony, to wiem o tym, że klient przychodzi i najważniejszy jest dla mnie jego uśmiech, który doceni to, co zrobiłem ja, czy wspólnie razem z, z moimi pracownikami. Zaskoczenie klienta polega na tym, że jest uśmiech, ewentualnie pytanie, czy to jest na pewno to samo auto. Nie pracujemy z autami po to, żeby, żeby one tylko i wyłącznie pięknie wyglądały, ale też żeby były zabezpieczone. To zabezpieczenie jest jedną z ważniejszych rzeczy przy detailingu, bo odkurzyć, wyprać, wyczyścić to jest jedno, ale zabezpieczyć go, żeby on był na lata, to jest najważniejszą rzeczą dla mnie. To jak my dbamy o swoje zdrowie, tak samo trzeba dbać o tapicerkę, lakier, o tak naprawdę wygląd tego swojego samochodu. Ty jesteś odpowiedzialny za to, jak dalej to auto będzie wyglądać. To ty powinieneś zadbać o to auto, a ja mogę pomóc i poprowadzić cię w tym, w tym procesie. Tylko my to lubimy, my to kochamy. Wolimy pracować i pokazać klientowi, że naprawdę e, może docenić jeszcze swoje auto, e, swój motocykl, czy też e, łódź, bo takie rzeczy też robimy u nas w salonie. Masz problem z wyglądem swojego auta? Zapraszamy do nas do salonu, a dowiesz się, ile możesz zyskać.